Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym filmie. Przepraszam, że wczoraj nie było filmu, ale jest za to dzisiaj. Nie było też w poniedziałku FIFA, bo były tak okropne dropy, że po prostu nie chciałem tego dodawać, ale dodam to tutaj te dropy pod koniec filmu, a ja was, mordeczki, zapraszam na odcinek z nagród z Division Rivals. Zapraszam serdecznie do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na tym kanale, lecimy po 2300 subskrypcji do końca tego miesiąca. Przypominam, że na 3000 subskrypcji farbuję te włosy. Przechodzimy do paczek. Jesteśmy już, tutaj mamy odebranie nagród i odbieramy chyba tą trzecią opcję, tak, bo lecimy pod content, niewymienni piłkarze. Mam nadzieję, że się uda coś fajnego dropnąć. Skład się nam zmienił, bardzo nam się skład zmienił. Kupiłem Alana, kupiłem De Jonga. Uczę się nimi grać, na razie idzie nie za dobrze, same remisy poleciały, ale otwórzmy sobie 6 paczek. 6 paczek. Zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że w końcu się szczęście do mnie uśmiechnie, bo nic nie dropi, po prostu nic kompletnie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale teraz tym też nic nie będzie. Pomijamy takie coś, bo mi to po prostu aż boli. No zobaczcie, no co to jest? Co to jest? To źle się dzieje, bo nic nie dropi fajnego. Te paczki w sumie pomijamy, bo tutaj nic kompletnie nie będzie. O, Abraham. On ma tylko 76, jest tak słabo oceniony, naprawdę. Lecimy kolejną paczkę. Ten pomijamy, bo tu na 100% nic nie będzie ciekawego, bo... Chociaż Suso. I lecimy, duża złota paczka, tu może coś być, może tu coś być, proszę, żeby tu coś było, proszę, żeby tu coś było. Niech się szczęście, no i nic nie ma, no nic nie ma, kurde, czemu szczęście się nie może do mnie uśmiechnąć? Czemu? 81 karta oceniona, dlaczego takie słabe dropy są cały czas? Teraz mamy dwie te same paczki. Zobaczmy, proszę, proszę, chociaż żeby ekrany dzisiaj były, albo walkoucik jakiś. Znowu nic nie ma! Co się dzieje? Ja już naprawdę, naprawdę mnie tu zastanawia, co się dzieje i dlaczego kompletnie nic nie dropi. Ostatnia paczka dzisiaj. Proszę. Znowu nic nie ma, no szkurwać.
Dobrze, dziękuję serdecznie za opening. Był Nie wiem, dlaczego nic nie dropi. Zobaczcie sobie część za Elite 3, za Squad Battles. To samo po prostu. Kompletny syf. Syf nad syfami. Do zobaczenia w kolejnych openingach z FIFA. Może się następnym razem poszczęści.
Zacznijmy sobie tak na delikatnie rozbudowę. Problem też rozbudowy. Przepraszam, że w poniedziałek nie było filmu, ale wbiłem tylko golda, a za golda kompletnie nie ma żadnych nagród, więc nie chciałem tego nagrywać teraz, co tutaj mamy. Powtórka, duplikat, lipa straszna. Mam tego gościa już. Otwórzmy sobie złotą paczuszkę, zwykłą złotą paczkę, ale naprawdę chciałbym chociaż byle jakiego piłkarza z Team of the Week. Ale tutaj też nic nie ma, to pomińmy. Chociaż ma balut, ale zobacz, proszę, proszę, niech coś będzie, niech coś będzie. Grałem dzisiaj z 5 godzin. Czy tutaj coś będzie, czy nie? Nic nie ma. Nic nie ma. PP, jest święty. Dużo kart do SBC. BC będą, kolejna złota paczka, naprawdę, niech się szczęście do mnie uśmiechnie. Nic nie dropię, nic nie dropię kompletnie i tu nic nie leci. Nawet nic. Ja, aż boli mnie serduszko, moi kochani drodzy widzowie. Jest jakiś syf. I teraz ostatnia paczka. Jak tu mi coś poleci, to będzie sztos. Proszę, proszę. Ekrany chociaż. Idzie wolno. Nie, nie, to jest żart. To jest żart.